Kupię to, jeżeli kosztuje poniżej.
Dobra, więc kupię to, jeżeli kosztuje poniżej dwudziestu pięciu złotych.
dwadzieścia dziewięć.
Złotych i dziewięćdziesiąt
No to nie.
Ja kupię skietki z J D, a tak są mega w fajnym materiale, jeśli kosztują poniżej trzydziestu złotych. Halo?
trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Pa, skarpetki.
Kupię to, jeżeli kosztuje poniżej osiemdziesięciu złotych.
siedemdziesiąt cztery I dziewięćdziesiąt.
Kupujemy. Teraz tak, potrzebuję kamizelki, więc kupię tą kamizelkę i kupię ją, jeśli kosztuje poniżej dwustu pięćdziesięciu. Czekaj, to znajdziemy. Gdzie to było? Pamiętasz, gdzie było?
Dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt
Nie wiem, nie pamiętam, ile dałam.
Chyba nie kupujesz, co?
Nie.